Witam was wszystkich, jestem Królik, a to jest D C Universe gameplay, oczywiście, z tej gry. Chciałbym wam ją pokrótce pokazać dzisiaj. To jest mój bohater oczywiście, jak widać. Gra tak na pierwszy rzut oka nie wygląda jakoś specjalnie, nie wiem, wyjątkowo. Ale powiem wam, że jest naprawdę fajna. A, to było co najmniej dziwne. Bójka jak bójka, ale wiecie, co wam pokażę, co jest najlepsze? To jest najlepsze. Można po każdej ścianie praktycznie chodzić. To jest świetne, mi się to strasznie podoba. Można włazić na budynki, ła. To jest fajne, to mi się naprawdę podoba. Zakończymy sobie questa. A nie. Visit Metropolis University. Dobra. Zrobimy sobie jakiegoś questa. Może dwa. Zobaczymy. Żeby też was nie zanudzać za bardzo. Wchodzę, wchodzę, wchodzę. <laughs> Ale to jest naprawdę świetne. Niczym w Saints Row cztery. Można wejść na każdy budynek. Wow. Gra jest nawet ładna. Jak tak nie patrząc. Tekstury może są trochę takie płaskie, że tak powiem, ale co w M M O trzeba więcej. I teraz sobie lecimy elegancko. Oczywiście możemy spaść od razu na dół, ale ja se chcę przelecieć. Niepotrzebnego wchodzenia na budynki i w ogóle. Możemy sobie od góry popatrzeć.
Superman speaking. Given your past work, I know you're the one to handle this situation.
Oczywiście Superman nam teraz wskazówki daje.
The Hive and Queen Bee are usually more interested in creating drones than hijacking trucks.
Superman bardzo często się tu pojawia.
But that's just what they're doing at the Metropolis Metrodome. They're attacking Star Labs transports to steal mass payloads of exobytes. We must reduce our losses. Those exobytes are critical to defeating Brainiac.
No jest fajnie, no. Są takie pierdoły, które cieszą naprawdę. Nie, ta gra nie jest taka jakby, no nie wiem, taka sztywna pod tym względem, że idziemy tylko, nic się nie dzieje. To wchodzimy na budynki jak w Assassinie prawie. Albo Prince of Persia. To jest też dobre. Ja wam pokażę to jeszcze raz. Nie tak. A i teraz many mi brakło. Zaraz wam coś pokażę. <laughs> Fajnego skilla mam. O! I mogę z takim meteorytem... O, rozleciał mi się. Mogę z takim meteorytem rzucić w kogoś. <laughs> To jest fajne. Jeśli ktoś ma, nie wiem, psika na punkcie superbohaterów, to ta produkcja jest naprawdę fajna. Ja osobiście nie mam, ale mi się też podoba, o. <laughs> Nie powiem, że to jest najlepsza gra, w jaką grałem kiedykolwiek, ale... Ale jest fajnie. Ej, no nic się nie dzieje, tylko biegam i... Jakiegoś questa żem wziął. Zobaczę na mapie. Nie wiem, czy to tu, czy to nie tu. Tak to jest, jak jakiegoś questa się bierze, co nie wiadomo skąd on się znalazł w ogóle. Dobra.
This is the heart of Metropolis University, the main building, Cortland Hall.
To jest takie prezentacja miasta. Są takie budki i one pokazują nam miasto.
Students start their journey here so that they will soon be transforming tomorrow. I, Booster Gold, am here to transform yesterday, protecting my past to ensure your future.
W jakiejś grze też tak było, ostatnio grałem, tylko nie mogę przypomnieć jakiej. Nie w Asas... nie, w Assassinie nie. Chyba w Dragon Age'u coś podobnego było. Nie pamiętam, w jakiejś grze ostatnio <laughs> miałem coś podobnego. Jeśli mi się przypomni, to dam adnotację w tym momencie. To jest dość ciekawe. Znaczy, generalnie mnie to nie rajcuje, ale jak quest tego wymaga, no to... To czemu bym miał tego nie zrobić?
J S A is gonna show up down here. I am so stoked.
O, trzeba wejść na górę tutaj. Przystosowane do superbohaterów widzę. <laughs>
This residential hall, Mark Neuper Dormitory, is where future young intellects go to sleep between classes.
Są oczywiście instancje w tej grze też.
It's also where they awkwardly fail to meet members of the opposite sex.
Ale instancje to sądzę pokażę w recenzji dopiero, która będzie może i nawet dzisiaj.
Well, if only they had the charisma and confidence of yours truly, Booster Gold.
Jak się zbiorę szybko. Przynajmniej mam nadzieję, że mi się uda dzisiaj skończyć ją. Bo już trochę zacząłem to i owo, tam napisałem o niej. Teraz czas to zmontować i... O, inny gracz.
I'm on it. Hands up and weapons down.
Samochód policyjny?
Attention! Help is available.
Ej, czemu mi zaznacza samochód?
If you are infected, head to a treatment station for help. Treatment stations nearby.
Kurde, tego nie widziałem, to było fajne. Jak jesteście z tych J P czy coś, to <laughs> coś dla was.
Run for your lives!
O, trzeba wejść na budynek. Dawno tyle nie wchodziłem na budynki. No itemy. O, tak wyglądam ja. On jest na podstawie Batmana zrobiony. W ogóle kreator jest straszny. Ja miałem problem. Mimo że no swoje już przegrałem w M M O R P G, kreatorów już widziałem przeróżne kreatory, to z tym miałem problem, naprawdę. Niekiedy nie czaiłem, o co mu w ogóle chodzi. I zrobiłem też przez przypadek łucznika. <laughs>
The Thaddeus V. Maxwell Bell Tower has been a local landmark since the university was first established back in nineteen fifty-eight.
Bell Tower. Fajnie jest zrobiony ta, nie wiem, ten filmik. Tak wpleciony w trakcie gry, no.
Many a future supervillain has climbed to the top of this tower and looked out across the city thinking, all of this will be mine one day.
Jak się nazywa?
But they don't reckon on Booster Gold being there to save the day.
Na silniku gry filmik? Nie, nie wiem. W Diablo tak było.
Well, hypothetically, I mean.
W Diablo? W Warcrafcie, w Warcrafcie, sorry. Żem palną głupotę teraz. I znowu lecimy sobie. Uuu. Go to Little Bohemia M P O Station to continue your mission. Nie wiem, co to jest. Lokacji jeszcze niezbyt ogarniam. <laughs> Można zrobić tak? Można. A, nie można. Myślałem, że zlecę na dół z tą pięścią, to by było fajne. Wyobrażacie sobie z tego z wieżowca skaczemy i na przeciwnika tak.
Do something!
To by było fajne. Zielone światło, możemy jechać. Złodziej?
This is my T V now.
Wow, o tym nawet nie widziałem. Kurde. Można łapać złodziei. <laughs> Nic za niego nie dostałem praktycznie, ale satysfakcja jest, no.
Run for your lives!
Czemu oni uciekają?
Come and get me if you can, buddy.
Run!
Spoko, panie oficerze.
Run!
Ech. No i no widzicie, no. Tak wygląda. No, D C Universe całe, które wyszło chyba na wszystkie platformy tutaj yy, nowej generacji, to znaczy te bardziej popularne.
Just need to hold this like so.
Chodzi mi o Xboxa, PlayStation, P C ta. Nie wiem, jak ta gra żyje, ja tu widzę pustki raczej. Osobiście. Moim zdaniem za wielki boom był zrobiony na to, było bardzo, nie wiem, rozreklamowane, a w gruncie rzeczy nie było jeszcze wtedy dopracowane i ludzie się zrazili. Ale teraz jest już fajnie, moim zdaniem. Mógłbym tą grę polecić, nie wiem, jakiemuś casualowi bardziej. Taki, który lubi se tam polatać po budynkach bez sensu. Jak ktoś lubi Assassina i nie wiem. Z tego co wiem, to Batman ma podobny system walki. Nie grałem w Batmana, więc jeśli się mylę, to przepraszam. Ale wydaje mi się, że ma podobny system walki. Muszę uzupełnić kiedyś. Muszę kupić Batmana. Będzie jakiś promocji, wtedy go przejdę. Chociaż teraz w planie mam yy, na PlayStation dwa przejść Call of Duty trzy. <laughs> Będę się mógł pochwalić, że przeszłem trójkę, bo mało kto przeszedł, szczerze mówiąc. Bo nie wyszła nigdy na komputery osobiste. To już będzie ten... Wow, tu znowu trzeba użyć kiosku. O, można tu biegać. W ogóle bieganie jest dość szybkie, tak więc fajnie możemy się przemieszczać. A używamy na F. Bo ja też nie wiedziałem kiedyś.
So, do you feel smarter after spending some time at Metropolis University?
Complete.
You'd be amazed to learn how many people tell me I make them feel a lot more intelligent.
No i dostaliśmy level.
It's a gift, I suppose, but it's just part of the wonder of being Booster Gold.
Tylko jeden pierścionek można?
Join me for more exciting exploration adventures throughout the city.
Ale lipa. Chyba nie grali w żadnego R P G. R P G. W każdym szanującym się M M O R P G można dwa pierścionki mieć. A tu co?
This is Oracle. Brainiac's forces are attacking. Talk to Officer Vega at the police station for more.
Wow, tu już jest... Kurde. Dostałem expa. I to więcej niż za tamtego questa przed chwilą. <laughs> Tutaj macie Jokera oczywiście. Speak to Star Labs Turret Operation. Operator. Opera... Nie wiem, jak się czyta nawet. <laughs> To tutaj? Jesteś ty?
Look at this mess. Cover me while we take out these bogeys.
Brainiac Forces. Dobra, już minęło trzynaście minut, nie będę was też zanudzać. Tak wygląda D C Universe i tym akcentem zabijania <laughs> yy, oddziału Brainiaka, o. Pożegnam się z wami, dzięki, że obejrzeliście, no i zapraszam was do recenzji, no i oczywiście na m m o r p g kropka net kropka p l. Na razie!